W ostatnim czasie jest głośno nie tylko za sprawą Kocham cię Polsko i twojego udziału, twojego zastępstwa, ale też tego, z kim się pojawiasz obok, chociażby na imprezach, wczoraj na Oscarach. Czy Julia to twoja partnerka?
Słuchaj, no nie będę z tobą rozmawiał na takie tematy, wiesz, naprawdę. Spotkajmy się kiedyś na luzie, to sobie, wiesz, pogadamy, a tak, no to człowieku to jest tutaj prezentacja ramówki, chodzą znani ludzie, w ogóle nie wypada mówić o takich prywatnych sprawach, moim zdaniem.
Wiesz, Julia też z rodzinki przecież, TVP.
Oj, słuchaj, ja myślę, że też tutaj będzie, więc spokojnie, ale tak jak mówię, no przepraszam cię bardzo, już się nauczyłem, żeby jednak o tej prywatności jakoś za dużo nie mówić, sorry, no po prostu jest to temat do ucięcia. <laughs>
Czy wy jesteście razem, czy nie jesteście? Ja już Antka mam przemaglowanego, także...
Tak. No, jeżeli Antek się wypowiedział, to tylko przytakuję. <laughs>
Czyli jesteście razem.
No, jak widać, już można powiedzieć normalnie, otwarcie, że tak.
A jakie spotkania z teściową chociażby dzisiaj tutaj na tej ramówce?
Bardzo dobrze, bardzo się lubimy.